W T F dwa nie ma ani jednej grywalnej postaci, która byłaby kobieta. Jest to oczywiście zrozumiałe w końcu, ile było kobiet walczących w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. W naszych czasach kobieta w wojsku jest rzadkością, a co dopiero w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, gdzie prawa i obowiązki kobiet wyglądały zupełnie inaczej. W sumie jedyną klasą postaci, jaką można byłoby przemycić jako kobietę, to mógłby być medyk. W końcu najczęściej widywało się kobiety w wojsku właśnie jako pielęgniarki albo pomoc medyczna. Oczywiście w fabule T F dwa nie mamy do czynienia z klasycznym wojskiem, a najemnikami zatrudnionymi do walki między Red i Blue, ale mówimy tu o kobietach walczących bądź trudniących się walką, a wojsko to chyba najlepszy punkt odniesienia w tym temacie. Nic więc dziwnego, że w grze mamy samych facetów. Mnie, nawet jako kobiecie, to w ogóle nie przeszkadza, a nawet daje grze większego realizmu i wiarygodności. Wiedzieliście, że Valve miało w planach stworzyć kobiece postaci do T F dwa? Odrzucili ten pomysł, nie do końca wiadomo z jakiego powodu, ale na pewno brali to pod uwagę, ponieważ zostały stworzone obrazy koncepcyjne kobiecych grywalnych postaci do gry. Zobaczcie, tutaj jest na przykład inżynierka. Nie wiem jak wam, ale mnie się najbardziej podoba druga wersja. Podoba mi się również koncept żołnierza. <laughs> Jestem w stanie wyobrazić sobie tą babkę o charakterze podobnym do męskiej wersji żołnierza. W opisie filmu podpinam link, do z którego czerpałam informacje odnośnie tych koncept artów i tam możecie oglądać sobie więcej tych konceptów. Koniec końców T F dwa jedyne postacie kobiece, które możemy, no właśnie, usłyszeć, bo nie zobaczyć, to administratorka i pani Pauling. Jedynie w materiałach promocyjnych możemy zobaczyć panią Pauling i administratorkę, jednak w grze samej sobie jedynie je usłyszymy. No ale czy to aby na pewno jedyne kobiety w grze? A co z Pyro? Jest wiele teorii na temat Pyrki. Z jednej strony koncept arty pokazują nam twarz Pyro, która jest ewidentnie męska. W dodatku aktor głosowy to mężczyzna. Z drugiej strony w komiksach zobaczymy, że Pyro jest kobietą w średnim wieku oraz w szatni nad rzeczami Pyro możemy znaleźć różową torebkę z kwiatkiem. Według oficjalnej wiki T F dwa płeć Pyro jest nieznana. Pyro jest tak dużą zagadką w T F dwa, że wiele na serio uważa, że jest kobietą. Tak serio, że aż społeczność T F dwa <laughs> zaczęła tworzyć modele dla Pyro, które jednocześnie określają jego płeć jako kobietę. Zobaczcie na przykład ten model. Niestety modele nie są dostępne na serwerach Valve'owych, jedynie na niektórych serwerach społeczności. Ale ciekawi mnie, czy kiedykolwiek zostaną wprowadzone oficjalnie do gry. Ja osobiście wierzę, że Pyro jest kobietą, a wy? <laughs> W końcu to bardzo barwna i uczuciowa osoba, a nawet w Meet the Pyro możemy usłyszeć słowa piosenki In the Young Girl's Heart, co się tłumaczy z angielskiego w sercu młodej dziewczyny. Przypadek? <laughs> Nie sądzę. A tak wygląda moja wersja Pyro. Narysowałam ją w wersji uroczej, bo Pyro jest uroczy. Nie kojarzy mi się z seksapilem, bardziej widzę go jako słodziaka. Wybrałam kosmetyki strażaka, bo uważam, że Pyro jest klasą docelowo stworzoną jako klasa wsparcia. Ja sama staram się grać Pyrką właśnie w taki sposób. No a strażak kojarzy mi się właśnie z pomocną osobą. Trochę to zabawne, <laughs> biorąc pod uwagę, że Pyro wznieca ogień, ale jakby nie patrzeć, również go gasi. Do następnego!